Cześć, tu Fortress. Masz laptopa Lenovo Legion, a twoja klawiatura nie działa? Koniecznie obejrzyj ten filmik do końca. W moim przypadku za każdym razem, kiedy instalowałem aktualizację Windows, klawiatura po prostu nie działa. I wcześniej udawało się jakoś odinstalować aktualizację, uruchomić ponownie komputer i wtedy ogólnie klawiatura zaczęła działać. Ale nie tym razem. No, męczyłem się z tym jakieś dobre trzy godziny. Skończyło się na formacie, który nic nie dał, bo po formacie i tak klawiatura nie działała. I właśnie tego chcę Tobie zaoszczędzić. W tym czasie przeglądałem różne anglojęzyczne strony. Nawet na YouTubie znalazłem filmik, który pokazywał chyba z pięć czy sześć sposobów, jak to naprawić. I żaden nie działał. Ale w końcu trafiłem na jedno i to bardzo proste rozwiązanie, które właśnie teraz Ci pokażę. Jedyne, co musisz zrobić, to odłączyć laptop z zasilania, odłączyć wszystkie podłączone urządzenia. W moim przypadku jest to na przykład myszka. Wszystko poodłączane. I teraz wystarczy, że przytrzymasz ten przycisk przez sześćdziesiąt sekund. Laptop może się randomowo wyłączać, włączać, restartować, ale i tak trzymaj sześćdziesiąt sekund. Po puszczeniu tego przycisku włącz laptopa i klawiatura powinna działać. Nie wierzyłem, że to się uda, ale jednak się udało. Mam nadzieję, że w Twoim przypadku też się uda. Jak możesz, to napisz później w komentarzu, czy ten sposób zadziałał i u Ciebie.